Gmina Bestwina. Pan Marek Pękala. Przeprowadził się do Kaniowa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i od razu zaangażował w lokalną działalność społeczną związaną z organizacją Placu Zabaw. Kolejna inicjatywa to Społeczny Komitet Budowy Nowego Przedszkola, potem Komitet Szkolny przy Szkole Podstawowej w Kaniowie. W tym czasie zajmował się między innymi organizacją zabaw sylwestrowych i karnawałowych, z których dochód wspierał budżet szkoły. Organizował też siłownię dla mieszkańców. Jej dochody zasilały kasę, a jakże, szkolną. Pan Marek Pękala działał w zarządzie L K S Przełom Kaniów. Był sekretarzem, kierownikiem sekcji piłki nożnej oraz prezesem. Modernizował boiska, budynki klubowe, spikerkę, a także działał w klubie kibica. Współorganizował turnieje tenisa ziemnego o Puchar Starosty Bielskiego. Działa w Radzie Parafialnej. Angażował się w budowę nowej kaplicy cmentarnej. Działa w Stowarzyszeniu Pomocy Dzieciom, Młodzieży i Rodzinom z Sercem na Dłoni. Pełni tam funkcję sekretarza. Jest również zasłużonym członkiem Klubu Honorowych Dawców Krwi. Od wielu lat organizuje spotkania ze Świętym Mikołajem dla dzieci i młodzieży, podczas których przy wsparciu darczyńców przygotowuje paczki. Priorytet jego działania jako sołtysa to poprawa warunków życia i bezpieczeństwa mieszkańców. Jest inicjatorem licznych remontów dróg, chodników oraz budowy parku wiejskiego. W dwa tysiące siedemnastym roku został wyróżniony dyplomem sołtysa za zajęcie trzeciego miejsca w plebiscycie Sołtys roku dwa tysiące siedemnastego w powiecie bielskim. Jest współinicjatorem budowy skateparku na terenach rekreacyjnych w Kaniowie. Był kilkukrotnie wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Został odznaczony Brązowym Krzyżem Zasługi nadanym uchwałą Rady Państwa. Gmina Buczkowice. Pan Wiesław Gąsiorek. Mieszkaniec Kalnej, sołtys, prezes O S P. Działalność społeczną rozpoczął we wczesnej młodości w strukturach Ochotniczej Straży Pożarnej w Kalnej, w której akcjach bojowych uczestniczył przez około czterdzieści lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku został jej prezesem. Funkcję tę pełni nieprzerwanie aż do dzisiaj. Trzeba przyznać, że za jego kadencji nastąpił intensywny rozwój O S P Kalna. W tym okresie dobudowano drugi garaż na samochód bojowy, wykonano kapitalny remont samochodu, a następnie pozyskano dwa nowe. Aktualnie trwa rozbudowa i modernizacja remizy. Wykonano też nowe pomieszczenie dla działającej od kilku lat młodzieżowej drużyny pożarniczej. Trwa rozbudowa sali.
Remiza O S P jest również miejscem spotkań mieszkańców. Wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich strażacy corocznie organizują w niej dożynki i festyn oraz spotkanie świąteczne dla osób starszych i samotnych. Cyklicznie realizowane są również wycieczki, zawody. To wszystko integruje lokalną społeczność. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku był jednym z inicjatorów i założycieli klubu sportowego Halny w Kalnej, następnie jego pierwszym prezesem. To za jego kadencji rozpoczęto tu budowę boiska sportowego, a to wszystko w ramach czynu społecznego. Pan Gąsiorek równolegle działał w Radzie Sołeckiej w Kalnej, a następnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pełnił funkcję sołtysa tej wsi. O tym, jak dobrze to robi, świadczy fakt, że mieszkańcy wybierali go na tę funkcję już siedem razy z rzędu. Działalność pana Wiesława Gąsiorka mocno nawiązuje do idei realizowanych przez księdza Józefa Londzina i jest uhonorowaniem jego wieloletniej pracy na rzecz swojej małej ojczyzny. Gmina Czechowice-Dziedzice. Grażyna Bułka. Wybitna aktorka teatralna, filmowa, dubbingowa, osobowość sceniczna o niezwykłej charyzmie. Ceniona za wszechstronność, autentyczność oraz głębokie zakorzenienie w kulturze regionu. Od roku tysiąc dziewięćset czternastego związana z Teatrem Śląskim. Współpracuje także z Teatrem Korez. Wcześniej tworzyła fenomenalne kreacje w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej. Między innymi w spektaklach Białe Małżeństwo, Romeo, Julia i Czas czy musicalu Zorba. Trzykrotna laureatka Złotych Masek. Ta najbardziej prestiżowa nagroda teatralna w województwie śląskim Grażynie Bułce przyznana została w dwa tysiące piątym roku za rolę Świętkowej w przedstawieniu Cholonek, czyli Pan Bóg z gliny. W dwa tysiące dziewiątym roku za najlepszą rolę kobiecą w spektaklu Utarczki Catherine Haynes oraz rolę pani Bouvier w spektaklu Napis w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej. A także w dwa tysiące siedemnastym roku za kreację w monodramie Mianują mnie Hanka. Spektakl oglądano w Polsce i za granicą. Mogli go także podziwiać mieszkańcy Czechowic-Dziedzic, gdy sztuka wystawiana była na deskach Miejskiego Domu Kultury oraz w sali widowiskowej przy Zespole Szkół Specjalnych numer cztery. Grażyna Bułka wielokrotnie występowała także na dużym ekranie, między innymi w filmach Barbórka, Drzazgi, Johnny, Skarbek czy w serialach Wielka Woda i Patty. Wśród wielu nagród, jakimi odznaczona została Czechowiczanka, jest złota odznaka zasłużony dla województwa śląskiego oraz Złoty Krzyż Zasługi. Aktywnie angażuje się w życie kulturalne i społeczne regionu. Współpracuje między innymi z Miejskim Domem Kultury przy wystawianiu bajek dla dzieci.
Jej dokonania rozsławiają nasz region. Dorobek artystyczny i postawa życiowa są uosobieniem idei nagrody Promotio Urbis, promocji Czechowic-Dziedzic poprzez kulturę, sztukę i społeczne zaangażowanie, którą artystka została uhonorowana w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Gmina Jasienica. Damian Iskrzycki. Mieszkaniec Rudzicy w gminie Jasienica od urodzenia zmaga się z postępującym rdzeniowym zanikiem mięśni S M A. Od ósmego roku życia porusza się na wózku inwalidzkim. Jednak mimo licznych barier zdrowotnych i codziennych trudności, z niezwykłą konsekwencją i hartem ducha realizuje swoje pasje sportowe oraz misję społeczną. Kilka lat temu rozpoczął przygodę z boccią, paraolimpijską dyscypliną sportową przeznaczoną dla osób z niepełnosprawnościami. Boccia, wymagająca ogromnej precyzji i strategicznego myślenia, stała się dla niego nie tylko przestrzenią rywalizacji sportowej, lecz także sposobem na pokazanie, że ograniczenia fizyczne nie są przeszkodą w realizacji marzeń. Osiągnięcia sportowe pana Damiana są imponujące zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. Srebrny medal Pucharu Świata w Montrealu, medale Mistrzostw Europy w Portugalii, Póvoa de Varzim, Sewilli czy w Zagrzebiu, czwarte miejsce na Igrzyskach Paraolimpijskich w Paryżu, czy srebrny medal World Boccia Cup w Seulu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jednak dorobek sportowy to tylko część jego działalności. Zainicjował zajęcia dla osób z niepełnosprawnościami na specjalistycznym obiekcie sportowym w Rudzicy. Jest to też miejsce integracji, wsparcia i aktywizacji osób z największymi dysfunkcjami ruchowymi. Dzięki jego staraniom powstają sekcje sportowe i obozy ogólnopolskie, pozyskiwane są środki finansowe, a wiele osób wykluczonych zyskuje realne szanse rozwoju. Szczególnie wymownym przykładem jego bezinteresowności była akcja przekazywania sprzętu sportowego zawodnikom w Polsce i poza jej granicami, między innymi w Afryce. Ogromne znaczenie ma także jego rola trenerska i wychowawcza. Pan Damian z niezwykłą charyzmą gromadzi wokół siebie młodych zawodników, wspiera ich rozwój i przygotowuje do startów w zawodach. Sekcja sportowa Bocci w Rudzicy, którą współtworzył i prowadzi, zrzesza obecnie około trzydziestu zawodników regularnie odnoszących sukcesy na Mistrzostwach Polski i od kilku lat dominujących w krajowej klasyfikacji medalowej. Dzieci i małżonka czynnie uczestniczą w tych wszystkich aktywnościach pana Damiana Iskrzyckiego, co wzbudza wielki szacunek w środowisku. To postać o niezwykłym znaczeniu i inspiracja dla wielu.
Gmina Jaworze. Danuta Mynarska. Aktywna działaczka społeczna, inicjatorka wielu wartościowych projektów, osoba o wielkim sercu, całkowicie oddana sprawom lokalnej wspólnoty. Była radną Rady Powiatu Bielskiego w pierwszej kadencji, w której reprezentowała Jaworze i Jasienicę. Potem radną gminy Jaworze w czwartej kadencji. Cenne są jej działania w ramach ekumenicznych spotkań kościołów katolickiego i ewangelickiego w Jaworzu. Zaangażowana w Beskidzkim Stowarzyszeniu Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Nadzieja w Bielsku-Białej, głównie przy tworzeniu i budowie ośrodka rehabilitacyjnego. Aktywnie działa w Rejonowym Związku Rolników, Kółek i Organizacji Rolniczych. Udziela się także w lokalnej grupie działania Ziemia Bielska. Jest członkiem zespołu charytatywnego przy parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Opatrzności Bożej w Jaworzu. Zaangażowana na rzecz lokalnej społeczności. Współpracująca z organami gminy i powiatu, placówkami oświatowymi oraz organizacjami pozarządowymi, takimi jak Koło Gospodyń Wiejskich, Towarzystwo Miłośników Jaworza czy Stowarzyszenie Jaworze Zdrój. Człowiek wielkiego serca, w pełni zaangażowana na rzecz lokalnej społeczności, uczestniczy w konkursach kulinarnych i propagowaniu wśród młodzieży tradycji regionalnych. Jest członkiem Stowarzyszenia Nasze Jaworze, w którym pełni funkcję sekretarza. Danuta Mynarska jest pomysłodawczynią i organizatorką różnych imprez organizowanych dla mieszkańców gminy. W dwa tysiące dwunastym roku za swoją działalność społeczną, za pracę na rzecz kobiet jako przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich numer jeden znalazła się wśród nominowanych przez trzeci Kongres Kobiet Podbeskidzia do tytułu Perła Podbeskidzia. Gmina Kozy. Ochotnicza Straż Pożarna w Kozach jest najstarszym stowarzyszeniem na terenie gminy Kozy. Obchodzi w tym roku stutrzydziestopięciolecie swojej działalności. Zebranie założycielskie Towarzystwa Straży Ogniowej odbyło się osiemnastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Początkowo sprzęt gaśniczy był przechowywany w zabudowaniach gospodarczych dworu, a od tysiąc dziewięćset pierwszego roku jednostka dysponowała już pierwszą własną strażnicą. Trudnym okresem dla koziańskiej jednostki był czas pierwszej i drugiej wojny światowej, kiedy to wielu druhów zostało włączonych do służby wojskowej. Po drugiej wojnie światowej straż wznowiła swoją działalność, modernizując i doposażając sprzęt, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku została oddana do użytku nowa remiza, która służy koziańskim strażakom do dzisiaj.
Obecnie O S P w Kozach liczy sześćdziesięciu pięciu członków. Dysponuje trzema samochodami ratowniczo-gaśniczymi oraz kładem ratowniczym. Strażacy podnoszą swoje kwalifikacje na różnego rodzaju ćwiczeniach, kursach i szkoleniach. Jest to bardzo istotne, zważywszy na fakt, że na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do akcji ratowniczo-gaśniczych wyjechali sto dziewięćdziesiąt sześć razy. W strukturach O S P w Kozach działa także młodzieżowa drużyna pożarnicza, która liczy dwudziestu pięciu młodych ludzi spotykających się na sobotnich zbiórkach. Biorą oni udział w różnych wydarzeniach, takich jak zawody pożarnicze, zbiórki uliczne, akcje społeczne, na przykład akcja Świeć przykładem. Koziańska jednostka odgrywa też ważną rolę w kształtowaniu lokalnej kultury i edukacji. Organizuje wizyty przedszkolaków, spotkania z dziećmi i młodzieżą szkolną oraz działania adresowane do seniorów. Strażacy budują wspólnotę tradycji i odpowiedzialności obywatelskiej. Sporym zainteresowaniem cieszy się Dzień Otwarty, który stanowi wydarzenie o charakterze kulturalno-edukacyjnym. Strażacy uczestniczą w tradycyjnych świętach i obrzędach wspólnotowych. Dni kóz, dożynki, procesja pod panienką. Wspierają wydarzenia sportowe organizowane w gminie, na przykład coroczny bieg na Chrobaczą Łąkę, a także współorganizują inicjatywy o charakterze charytatywno-kulturalnym, Wigilia dla osób samotnych. Dzięki temu od stu trzydziestu pięciu lat stają się nie tylko strażnikami bezpieczeństwa, ale również ważnymi animatorami lokalnej kultury i wspólnoty. Gmina Porąbka. Gminne Koło Pszczelarzy Bartnik w Porąbce. To trzydzieści lat pasji, która łączy i buduje lokalną społeczność. dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Domu Kultury w Kobiernicach osiemnastu pszczelarzy założyło koło i podjęło uchwałę o przystąpieniu do Związku Bartnik. Po czterech latach było ich czterdziestu pięciu i opiekowali się czterystu jedenastoma rodzinami pszczelimi. Promują pszczelarstwo jako żywą tradycję przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Działają bezinteresownie, z pasją i odpowiedzialnością. Budują wspólnotę opartą na szacunku dla przyrody, edukacji i solidarności międzypokoleniowej. Dzięki nim miody z gminy Porąbka wpisane zostały na listę produktów tradycyjnych. Były one nieodzowną częścią kultury. Obecne na wigilijnym stole, dodawane do pierników i napojów. Członkowie koła przywiązują dużą wagę do edukacji. Uczestniczą w lekcjach szkolnych, prowadzą wykłady o apiterapii dla seniorów. Przy wsparciu gminy zorganizowali nawet pasiekę edukacyjną nad Jeziorem Czanieckim. Trzy rzeźbione ule zasiedliły pszczele rodziny. Są tu również miejsca dla pszczół murarek.
To unikalne miejsce promujące wiedzę o roli pszczół w ekosystemie i kształtujące postawy ekologiczne wśród mieszkańców. Działają na rzecz ochrony środowiska poprzez sadzenie drzew miododajnych oraz wspieranie bioróżnorodności. W swojej historii współpracowali z wieloma organizacjami, a jego członkowie, w tym tak zasłużone postaci jak świętej pamięci ksiądz kanonik Marek Kręcioch, przyczynili się do promocji etosu pracy, odpowiedzialności i służby drugiemu człowiekowi, wartości bliskich duchowi działalności księdza Londzina. Promując pszczelarstwo jako żywą tradycję przekazywaną z pokolenia na pokolenie, jego członkowie, działając z pasją i odpowiedzialnością, budują wspólnotę opartą na szacunku dla przyrody, edukacji i solidarności międzypokoleniowej. Gmina Szczyrk. Antoni Gluza. Od dzieciństwa rósł wśród muzykantów szczyrkowskich. W domu była heligonka, na której grał jego ojciec. Wspomina też swoją babcię, która lubiła śpiewać. Tak więc nutki się mu widziały od maleńkości. Sam poszedł w młodości do kierownika ośrodka kultury i poprosił, żeby go nauczył grać. Małego Antosia fascynowały najpierw jasełka, potem chóry, a w końcu zespół Ondraszek. Edukował się w szkole muzycznej w Bielsku Białej, już od lat sześćdziesiątych tańczył i muzykował w zespole, a od końca lat siedemdziesiątych grywał też dla dzieciaków w Małym Ondraszku. Już wtedy był multiinstrumentalistą. Grał na akordeonie, na basie, na dudach. Równocześnie pełnił funkcję kierownika muzycznego zespołu Bielsko. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku tworzył kapele w zmieniających się składach. Jedno jednak było niezmienne. Występy kapeli na najważniejszych festiwalach folklorystycznych w kraju i deszcz nagród tam otrzymywanych w różnych kategoriach. Kapela, mistrz i uczeń, multiinstrumentalista, solista. W roku osiemdziesiątym piątym powstał zespół Klimczok. Antoni Gluza był w nim przez jedenaście lat kierownikiem muzycznym. Na stulecie objawień na Górce skomponował do słów Mariana Koniora kołysankę Królowej Beskidów, a na samą uroczystość dokonał aranżacji utworu na orkiestrę. Ojciec artysta przekazał swoje zainteresowania i swój warsztat dzieciom. Jego syn Rafał Gluza zdobył nagrodę Złoty Zbyr w kategorii solistów. Szczególnym podsumowaniem dotychczasowych zasług Antoniego Gluzy dla utrwalenia góralskiego folkloru było przyznanie mu nagrody imienia Oskara Kolberga. To wielkie wyróżnienie otrzymał w dwa tysiące dwudziestym roku na Zamku Królewskim w Warszawie. Dzięki swej muzycznej duszy mistrz Antoni łączy ludzi gór.
Gmina Wilamowice. Władysław Carbol, mieszkaniec Pisarzowic. Zawsze podejmował inicjatywy o charakterze społecznym. Współorganizował między innymi remont sali gromadzkiej, by uchronić budynek przed rozbiórką. Kładł chodnik wzdłuż cmentarza w Pisarzowicach, co zostało przerwane po wprowadzeniu stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Zbierał materiały i fotografie dotyczące historii najpierw swojej rodziny. Na ich podstawie powstał album pod tytułem Saga rodziny Carbol. Zebrane zdjęcia ukazujące stuletnie stroje posłużyły do ich rekonstrukcji. Zaprezentowano je na manekinach i obecnie można je oglądać w Pisarzowicach. Z Towarzystwem Społeczno-Kulturalnym dla Pisarzowic stworzył album pod tytułem Pisarzowskie Kapliczki. Zbierał dokumentację fotograficzną i relacje mieszkańców. Podczas jednej z wędrówek natknął się na figurkę z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku przedstawiającą ubiczowanego Jezusa. I jak sam opowiada, to odkrycie zainspirowało go do założenia grupy artystów malarzy i rzeźbiarzy. Jak sam przyznaje, ogromne wsparcie w tworzeniu tej grupy otrzymał od pani Honoraty Mynarskiej, laureatki nagrody imienia księdza Józefa Londzina z dwa tysiące jedenastego roku. Po jej śmierci artyści postanowili nazwać swoją grupę właśnie jej imieniem. Efektem tej wieloletniej pracy jest powstanie piętnastu stałych galerii obrazów i rzeźb na terenie gminy Wilamowice, zlokalizowanych we wszystkich szkołach i przedszkolach, a także w siedzibie Banku Spółdzielczego. Organizowano spotkania integracyjne mające na celu budowanie więzi międzypokoleniowych i rozwój lokalnej tożsamości. Pan Władysław dba o historyczną edukację młodzieży. Cenne reprodukcje i plansze historyczne oraz książki trafiły do szkół w Pisarzowicach i Dankowicach. Napisał książkę pod tytułem Nasze dziedzictwo w wierszach, obrazie i rzeźbie, dokumentującą lokalne dziedzictwo artystyczne. Z okazji pięćdziesięciolecia konsekracji kościoła w Pisarzowicach we współpracy z lokalnymi artystami stworzono wyjątkową kolekcję obrazów inspirowaną zdjęciami z albumu Pisarzowskie Kapliczki. Obrazy te dziś zdobią salkę pod chórem Nowego Kościoła i stanowią ważny element lokalnego dziedzictwa. Jako radny gminy Wilamowice przyczynił się do wielu cennych dla społeczności lokalnej spraw, na przykład budowie infrastruktury sportowo-kulturalnej czy zabezpieczania brzegów Pisarzówki. Skromny, uczynny i otwarty na potrzeby innych ludzi.
Gmina Wilkowice. Druh Grzegorz Gabor. Zainteresowanie pożarnictwem wyniósł z domu rodzinnego, gdzie jego dziadek, druh Michał Hankus, był inicjatorem i pierwszym komendantem Zjednoczonych O S P z Bystrej Krakowskiej i Bystrej Śląskiej. Zaczynał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku jako członek młodzieżowej drużyny pożarniczej. Od dziewięćdziesiątego trzeciego roku pełnił funkcję czynnego strażaka. Od dwa tysiące ósmego nieprzerwanie jest prezesem O S P Bystra, a od dwa tysiące szesnastego także komendantem gminnym gminy Wilkowice. Łącznie w czasie jego kadencji O S P Bystra wzbogaciła się o pięć nowoczesnych samochodów pożarniczych, co w znaczący sposób podniosło zdolności bojowe jednostki. Od dwa tysiące ósmego roku pozyskał ponad milion złotych środków unijnych, dzięki którym zrealizowano między innymi projekt i budowę sali szkoleniowej, modernizację domu strażaka w Bystrej wraz z profesjonalną kuchnią i nowoczesną salę widowiskową, szkolenia strażaków w zakresie obsługi komputerów, prawa jazdy kategorii B, C i D, kursów pilarzy, kursów pierwszej pomocy czy obsługi G P S dla grup poszukiwawczych. Wytyczano też szlaki turystyczne z Wilkowic na Lanckoronę oraz szlak papieski z Magórki Wilkowickiej na Klimczok. Dzięki jego staraniom w Bystrej powstała pierwsza w Polsce szkoła kursów kwalifikowanej pierwszej pomocy. Do tej pory przeszkolono w niej ponad tysiąc pięćset osób, strażaków, policjantów, ratowników W O P R i G O P R, a także żołnierzy Wojska Polskiego, wydając im państwowe uprawnienia. Druh Gabor powołał również do życia grupę ratowniczo-poszukiwawczą O S P Bystra. Organizował kolejne edycje Mistrzostw Śląska w kwalifikowanej pierwszej pomocy. Dzięki jego inicjatywie w Bystrej rozbudowany został plac dedykowany imprezom plenerowym i rekreacji oraz powstało kilka placów zabaw. Jest również głównym pomysłodawcą wyremontowania kapliczki na Lanckoronie, gdzie od dziesięciu lat organizuje uroczystą mszę świętą w ostatnią niedzielę maja. Działa w Stowarzyszeniu Rozwoju Wsi Bystra Bystrzańska Inicjatywa.
Przez wiele lat był również radnym Rady Powiatu Bielskiego.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku był laureatem prestiżowego konkursu Samorządowiec Roku.